Czy jedząc białko przytyję?
Nie, tyjemy od nadmiaru kalorii, a nie od poszczególnych makroskładników.
Czy kolejny program treningowy powinien być bardziej wymagający niż poprzedni?
Tak, powinniśmy stawiać sobie wyzwania, ale zawsze musimy pamiętać o bezpieczeństwie i swoim zdrowiu.
Jak schudnąć bez efektu jojo?
Powoli. Mały deficyt kaloryczny, zmiana nawyków i dużo, dużo cierpliwości, a zero głodówek.
Lepiej jeść trzy duże posiłki dziennie czy pięć mniejszych?
To zależy. Kwestia indywidualna, w zależności od tego, ile masz czasu i jak się czujesz. Ja preferuję trzy posiłki dziennie.
Jak ujędrnić i wyszczuplić nogi?
Trening oporowy, ograniczenie przysiadów, ograniczenie fast foodów, zwiększenie podaży białka i znowu dużo cierpliwości.
Najlepszy sposób na utrzymanie zdrowia moich rodziców, mają tak około sześćdziesięciu lat.
Codzienne spacery, lekki trening oporowy i wspólne zdrowe posiłki.
Czym zastąpić w diecie nabiał?
Dla białka mięso, ryby, jajka, izolat białka serwatkowego, a dla tekstury mleczko kokosowe.
Co powinnam jeść po ćwiczeniach?
Najzwyklejszy posiłek, który teraz Ci wypada, tylko żeby pamiętać, żeby zawierał białko. Proste rozwiązania zawsze są najlepsze.